Witajcie na Winnicy. Mamy 23 maja. Co się ostatnio działo? Podrównałem te trzy szpalery. Czekam, aż się zazielenią i zacznę pielęgnować tylko pod krzakami. Wyrównałem tutaj po to, by się dało ładnie kosić to kosiarką. Jeszcze kosiarką, póki nie dorobię się ciągnika. Pnie są wyczyszczone z dołu, pozostawione dwie łozy. Tam, gdzie były na tyle duże, to jest tak zrobione. Tutaj, gdzie jest mała, przy ziemi ucięte, no zostało to jednak puszczone na jeden pęd. Zostaną z tego kwiatostany usunięte. Patrzcie się, ile jest kwiatostanów. Jak na razie dość sporo zauważyłem mrówek na wierzchołkach, czyli próbują przywlec mszycę. Tu obrywam zbędne, tutaj też widzę. No słuchajcie, jak obrywałem to dokładnie nie widziałem, a być może był na tyle mały, że go odpuściłem, że pominąłem, że tak powiem. I widzę, że no trzeba przejść jeszcze raz i poobrywać. Dobra, co dzisiaj robię? Jest pół do ósmej. Słońce już zachodzi, jak widzicie. No, jeszcze z godziny będzie świecić, do pół do dziewiątej. W maju tak ma. Tu jest zacienione. Nie jest źle. Przymrozki. W tamtym tygodniu był przymrozek. U rodziców na winnicy mi tam poparzyło liście. Trochę się pofalowały, ale nie umarzły pędy. Nie wiem, jak to się odbije na kwiatostanach, ale nie wyglądało to tak tragicznie. Dzisiaj robiłem tam selekcję, 2 godziny mi zeszło, 100 krzaków. Także nie wiem, ile mi tu będzie schodzić przy tych ilościach.
No można sobie przeliczyć, jest ponad koło teraz jakieś 1500 wsadzone, prawie pod 2000. No to razy 2 godziny razy 20. Ale może będę robił to szybciej, wcześniej zaczynał tą selekcję. Ja wiem, że jak to wybuchnie naraz, to no to jest kłopot. Trzeba będzie zaangażować rodzinę do tego, że przeszkolić i nawet jak się nie czują na siłach same pędy selekcjonować, to wyczyścić z pnia, takie inne rzeczy. Może zagrabić łozy oderwane. No coś muszą pomóc. Ale tym się będę martwił, jak przyjdzie na to pora, pewnie za 2 lata. No. Bardzo dużo było odrostów, mówię o winnicy u rodziców, że przy oczku ze 4-5 puszczało. Bardzo dużo tego było. I trzeba było ze 6 łodyg urwać, żeby zostawić dwie na czopku. Tak to wygląda. Dzisiaj urobiłem sobie oprysk. Pójdzie Topsin M w ilości 20 ml na 12 litrów wody. I idzie nawóz dolistny NPK 20-20-20. Jakiś substral do winorośli. Mam też kupiony Plonowit Opti. Generalnie chcę zrobić 3 nawożenia do kwitnienia. Tuż przed kwitnieniem przerwę nawożenie azotowe. Przejdę na potas z fosforem i borem po kwitnieniu. Przy okazji dzisiejszego nawożenia pójdzie jeszcze Topsin M. Jeden z takich środków bardziej systemicznych. Ciężka chemia. No w tej fazie winorośli owocom nie zaszkodzi, a generalnie pozwoli z mączniakiem trochę powalczyć. Generalnie jest dość sucho i nie ma jakiejś presji mączniaka. Patrzę po liściach, nie widać żadnych śladów, nawet plamek. Jak widzicie, podchodzę od czasu do czasu, obrywam te przyrosty boczne, które wybiły koło pędu.
Decyzja już zapadła. Jest bardzo dużo kwiatów, ale w tym roku zależy nam na tych dwóch ramionach. Prawdopodobnie zostawię tylko po jednym gronie na łozie. Ma to mnie uchronić przed przemarznięciem tej łozy i no, straceniu jej. Niby są dwie teoretycznie, jedna dałaby radę, ale zostawimy sobie tą ewentualność, czyli tą jedną, na wypadek, gdyby któraś się wyłamała. A prawdopodobieństwo będzie duże, bo za parę dni chcemy tutaj zrobić rusztowania. Jak się uda, dzisiaj spróbuję usunąć tę prowizorkę rusztowań, która tu jest i zacząć już wytyczać miejsca do wierceń i przygotować otwory w ziemi pod zalanie betonem. Pójdą metalowe rusztowania, były już zakupione. Muszę je tylko tu przytargać, ale to razem z betonem. Plan jest taki, by na razie zrobić cały rząd skrajnych. Nie wiem, czy z zastrzałem, zastrzał można zawsze dodać. I zrobić przejście tutaj po 40 sadzonce, bodajże chyba to wypada, o ile pamiętam, tutaj, jak są te dwa. Czyli tutaj dwa słupki. Będzie wąsko, będę wiercił dość blisko sadzonek, ale no tak trzeba zrobić. 40-metrowy szpaler jest dość długi i generalnie pójdzie, no tak, żeby w jednej linii było od sznurka pociągnięte tutaj między tymi rzędami. I ostatni na 80. sadzonce też zrobimy najpierw krańcowe. Czyli mamy 7, 14, 28 słupków skrajnych. Po 5 w rząd idzie środkowych. Także co 6-7 sadzonek. No jest trochę tego. Plus 28 zastrzałów trzeba będzie do tego dorobić, żeby to obskoczyć tutaj od razu całość. Na tamte nasadzenia na razie nie będę robił.
Chyba że się później okaże, że jednak zrobię. Ale nieważne. Najpierw te cztery rzędy. Czyli nawet pomimo tego, że wyznaczę tam skrajny w trzecim rzędzie, to i tak te cztery będą zalewane pierwsze. A skrajny potrzebuję w ostatnim, żeby sobie złapać linię. Dość dobrze. No i tyle. Dobra. Stawiam Was na statyw i zobaczycie przejście z opryskiwaczem i nawożenie winorośli. Przy okazji zrobimy jeszcze oprysk topsinem. Co my tu mamy? No, zielsko odrasta. Zobaczymy jeszcze, zanim zacznę, jak się przyjęły sadzonki. Jest bardzo sucho. Mamy maj, 23. Coś tu rośnie. A spadło w całym maju 2 litry wody, co w kwietniu było 90 litrów. Pomijam dwa takie nawalne deszcze, że po 30 spadło, ale jest sucho. Teraz tak, tutaj są sadzonki, które poszły z ukorzeniarki. Prawdopodobnie pousychały, ale no jest szansa, że coś odbije. Nie teraz, to jak spadnie deszcz. Tu patrzcie się, świetnie się trzyma. Musiał być zdrowy i mocny pęd. No nie mam tu jak tego podlać i tego naprawdę brakuje. Podlania. Ale jak tak widzę, puszczają pąki. Te są wykopane już z jednorocznej miejscowej, co była tutaj. Ładnie się z korzeniem, także ładnie puszczają. No poza tym jakimś wypadem całkowicie suchy. Być może wsadziłem martwego, ale widzę, że z 90% żyje. Nie jest źle. Dobra, patrzcie na statyw i robimy ten oprysk, bo słońce już zaszło. Dobra, jest po 20. No, pewnie koło godziny zajął mi ten oprysk. Dokładnie będę widział po godzinie, w którym ten materiał został nagrany. Tak to się odbyło. Wystarczyło na wszystko. Nie wiem dokładnie, ile mi zostało litrów, ale tak po wadze czuję, że 2-3 litry. Opryskałem wszystkie, a szkółka dostała no dużo na glebę.
Tak czy siak to spłynie do korzeni z najbliższym deszczem. Mam nadzieję, że wnet spadnie cokolwiek i zwłaszcza te, co są tutaj posadzone, odżyją, bo mało która odbiła. Tamte ukorzenione wyglądają lepiej, te prosto z ukorzeniarki no, wyglądają tak jak te na dole. Przechodząc przez wszystkie krzaki, na tamtej części winnicy, gdzie są już duże krzaki, to widziałem ze trzy tak mocno porażone przez zimno. Pomięte liście. No, dostały większą dawkę nawozu. Niech sobie odbudują to. W sumie takich krzaków było może 5 albo 6, bo jeszcze drugie tyle było tych jednorocznych, które idą na jeden pęd. I tam też widziałem takie kilka sztuk nieciekawych. Takich słabszych po prostu. Zawinąłem liście, pobrunatniały. Coś im dolega. Miejmy nadzieję, że to tylko uszkodzenia mrozowe, ale ewidentnie cały krzak jest taki, no trochę dziwnie, nie? To wygląda. Dobra, chwila przerwy, bo wlazłem na kolca i czuję go pod śródstopiem. No powiem wam, trochę strach tutaj tak chodzić. Kolce są sarniny. Generalnie <laughs> on działa skubany na tej zasadzie, że się wbija i ułamuje. I im głębiej się wbije, tym trudniej chce wyleźć. Praktycznie nie wychodzi. No ale dobra, idziemy dalej. Muszę po prostu uważać, na co staję. Czeka na spalenie dalej tego. Być może za parę dni się zobaczy. No i cóż. To co? Dochodzimy do muskata odeskiego. Tutaj. 2 albo 3 dni temu skosiłem tutaj całą winnicę trawę. Także dość w miarę to tu wygląda. Co, najchętniej bym przeszedł i go prysnął. Może nie widać, że to jest tak fest zrobione, ale... Bo tu nie przejechałem glebogryzarką, widzicie jakie są dołki. Ale glebogryzarka poszła obok i dało radę. Dobra, sprawdźmy, czy dalej podaje. A, załączony jest, nie wyłączył się. Całe szczęście. Zrobimy ten rząd, by Generalnie wypryskać zawartość pojemnika, nie? Będę i tak musiał dorobić dzisiaj drugi, bo chcę to opryskać wszystko. Być może mi się uda dwoma pojemnikami to zrobić, czyli 24 litrami. Nie jest źle. Nawet opryskuję te bez liści, bo wychodzę za założenia, że i tak to jest przeciwgrzybiczny, także będzie już robione. Oprysk. No. Tu nie widzę żadnych uszkodzeń mrozowych, ale tu jest łyso, tutaj nie widzę żadnych sadzonek. Brakuje tu, brakuje tu. A nie, są, tylko nie są z liśćmi. Dobra, znalazło się. Jakby się obawiał. 5 pod rząd nie wypuściło żadnego pąka. Szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty bez pąka, 11. Tu niestety nie widzę. Nie widzę sadzonki. Czyli nie ma. Od nogą mego drogi. O, 12, 13 bez pąka. No cóż, nie będę was męczył. Jest też niewygodnie jedną ręką to robić. Przeszliśmy cały rząd. Dobra. Przechodzę na następny skrajny i chcę to popryskać do zera. Dobra, jest przed 9. Myślałem, że pójdę, opryskam to, co pozostało, ale mija się to sensem i tak bym wam nic nie nagrał, bo już jest coraz ciemniej. Idę, zamknę tutaj tylko siatkę i generalnie zrobiłem tak: jeden rząd hibernala od wschodu i trzy rzędy muskata odeskiego też od wschodniej strony przeszedłem. Przeszedłem również rządek z pomidorami, wam pokażę. Truskawką się dostał nawóz, cebulę z tamtej strony i selery. No i w szklarni dostały jeszcze rzeczy, które są do wysiania, jak ogórki, dynie. Też potraktowałem je nawozem. Tu mam automatyczne podlewanie.
Za pomocą takiego mechanicznego czasomierza, coś ale jajko, ustawiam sobie czas 30 albo 40 minut i podlewa. Ale na wszelki wypadek i tak to zamknę. Truskawki nawadniają się. O, w tym miejscu cały rządek. Te się trzymają, nie potrzebują. Zwłaszcza te na końcu były wcześniej wsadzone i lepiej znoszą. Lepiej to znoszą. No i cóż, miałem jeszcze podlać tutaj pomidory. Nie widać. O, może tu złapię. No mizerne są, nie widać ich w tej ziemi, ale są. Dobra, kończę, żegnam się z wami i do zobaczenia do jutra.